Zabiegali o to mieszkańcy, a przede wszystkim dzieci. Budowa pumptracku przy placu rekreacyjnym w Pustkowie była wielkim marzeniem. W jego realizację zaangażowały się sołtyska Maria Mączka i reprezentująca miejscowość w Radzie Gminnej Klaudia Tomasik. Okazuje się, że życzenia się spełniają.
Jest to dopełnienie całości. Jest tutaj miasteczko ruchu drogowego, jest Orlik, szkoła bliska. Tutaj rozgrywają się zawody i gminne, i powiatowe, były i nawet wojewódzkie o ruchu drogowym. Teraz ten pumptruck będzie właśnie takim, jak już wspomniałam, dopełnieniem tej atrakcyjności, no i atrakcyjności całego placu rekreacyjnego, który tutaj już jest i będziemy go jeszcze uzupełniać, doposażać.
Udało się w tym roku wykonać tak zwany pumptruck, obiekt dla rowerzystów, i z którego będą mogły dzieci korzystać zarówno nie tylko, myślę, że z Pustkowa, ale i z innych miejscowości tu w pobliżu położonych.
Sportowa inwestycja w Pustkowie jest już oddana do użytku. Miłośnicy rowerowych akrobacji i nie tylko mają do dyspozycji 92 metry toru asfaltowego do jazdy. Koszt budowy atrakcji to ponad 200 tysięcy złotych, z czego prawie 140 tysięcy gmina Dębica pokryła z własnych środków. Pozostałą część zasponsorowano.